Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu najważniejsze inwestycje w subregionie płockim ze wsparciem samorządu województwa. Ponad 75 milionów złotych na remonty dróg w regionie ostrołęckim. 400 milionów euro dla Mazowsza ze środków unijnych. Budowa ośrodka radioterapii, renowacja zabytków, remont obiektów sportowych, budowa dróg i mostów, czy odnowione strażnice i specjalistyczny sprzęt dla ochotniczych straży pożarnych to tylko niektóre z inwestycji dofinansowanych w tym roku przez samorząd województwa mazowieckiego w subregionie płockim.
Najważniejsza inwestycja to budowa ośrodka radioterapii w Płocku, która ma się zakończyć pod koniec przyszłego roku. Dzięki niej mieszkańcy całego północnego Mazowsza będą mogli skorzystać z kompleksowej i specjalistycznej opieki onkologicznej.
Budowa ośrodka radioterapii jest to największa inwestycja, która powstaje na terenie Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku i powstaje ona dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego. I takiego ośrodka brakowało tutaj na północno-zachodnim Mazowszu, dlatego ten ośrodek bardzo jest potrzebny miastu, jak i całemu regionowi.
Samorząd Mazowsza wspiera nie tylko duże inwestycje, ale także te mniejsze lokalne, często równie ważne dla mieszkańców. Wśród beneficjentów znalazł się m.in. Gostynińskie Centrum Rozwoju Aktywności Lokalnej i Ochotnicze Straże Pożarne w Lucieniu czy Ligowie.
Wszystkie organizacje, dla których składałam wnioski, otrzymały dofinansowanie. Zostały zakupione m.in. sprzęt komputerowy, wędzarnia, projektor, nagłośnienie i masa innych sprzętów, które na co dzień ułatwiają nam działanie. Ponadto jako OSP otrzymaliśmy w tym roku dofinansowanie z jednego z programów wsparcia. Zakupiliśmy samochód fabrycznie nowy, średni ratowniczo-gaśniczy.
Mieliśmy okazję pozyskać sprzęt specjalistyczny, sprzęt lekki do działań gaśniczych, węże, rękawice, ubrania specjalne, tak jak tutaj, które jest niezbędne do działań ratowniczo-gaśniczych. Również pieniądze trafiły na modernizację obiektu, budynku, który również służy, tak powiem, naszemu społeczeństwu.
Wagę pomocy finansowej Mazowsza podkreślają lokalni samorządowcy.
W zasadzie każda inwestycja, która była realizowana w Płocku, zarówno ta drogowa, ta sportowa, ale również ta w kulturę, w zasadzie była współfinansowana przez samorząd województwa mazowieckiego.
Inflacja i rosnące ceny materiałów budowlanych sprawiają, że wsparcie ze strony samorządu województwa mazowieckiego jest jeszcze ważniejsze i bardziej potrzebne.
Uruchomiliśmy w tym roku kilkanaście programów wsparcia.
W sumie około 600 milionów złotych przeznaczyliśmy dla naszych partnerów w gminach, w powiatach, ale też w organizacjach pozarządowych. Dzięki temu na całym Mazowszu ponad 4000 inwestycji zostało zrealizowanych.
W tym roku samorząd Mazowsza dofinansował 3904 inwestycje w całym województwie za ponad 1 miliard złotych. Najwięcej, bo aż 1/3 funduszy wsparła inwestycje związane ze zdrowiem, a także inwestycje drogowe i program Mazowsze dla równomiernego rozwoju. Najważniejsze inwestycje dofinansowane w tym roku przez samorząd Mazowsza w subregionie płockim to inwestycje w sołectwach, wsparcie dla kół gospodyń wiejskich i strażaków z ochotniczych straży pożarnych, inwestycje w tereny zielone, klimat i czyste powietrze, prace remontowo-konserwatorskie zabytków, budowę i przebudowę obiektów sportowych.
Ponad 75 milionów złotych samorząd województwa mazowieckiego przeznaczy na remonty dwóch dróg w regionie ostrołęckim o długości w sumie 36 kilometrów.
Aby zapewnić bezpieczeństwo na drogach, trzeba je modernizować i dostosowywać do coraz to wyższych standardów. Dzięki wsparciu samorządu Mazowsza takich zabiegów doczekają się m.in. droga relacji Maków Mazowiecki Nowa Wieś o numerze 626 i droga 647 na terenie gminy Łyse w powiecie ostrołęckim.
Droga 626 przebiegająca przez Sypniewo jest bardzo ważnym szlakiem komunikacyjnym, lecz z roku na rok ulega degradacji i nawierzchnia drogi ulega uszkodzeniom. Dlatego ważny jest remont tej drogi jak najszybciej, co poprawi niesamowicie bezpieczeństwo.
Inwestycja zakłada rozbiórkę starej i budowę nowej konstrukcji jezdni na wskazanych fragmentach. Dodatkowo remont obejmie chodniki, pobocza oraz zjazdy na prywatne posesje. W miejscowościach Zalesie i Zamość zostaną rozebrane i wbudowane nowe mosty. Natomiast na terenie gminy Łyse rozbiórka starej i budowa nowej konstrukcji jezdni wraz z chodnikami i zjazdami obejmie odcinek drogi o długości ponad 11 km.
Droga 647 na terenie gminy Łyse, która będzie przebudowana przez Urząd Marszałkowski, jest drogą bardzo ważną dla miejscowości Łyse, dla gminy Łyse. Łączy ona dwa województwa, województwo mazowieckie z województwem podlaskim.
Mieszkańcy gminy już nie mogą się doczekać, kiedy inwestycja zostanie zrealizowana.
Ta droga ma bardzo nierówną nawierzchnię, jest dziurawa, nierówna i jesteśmy bardzo niezadowoleni z tej drogi. Remont tej drogi na pewno polepszy komunikację między miejscowościami. Jesteśmy bardzo zadowoleni jako mieszkańcy, że będzie wyremontowana ta droga.
Drogi w całym województwie są remontowane na bieżąco i w miarę możliwości.
Udało nam się w drodze przetargu, szanowni państwo, wyłonić dwie bardzo dobre firmy na rynku. Z tym teraz nie jest tak łatwo, więc mamy nadzieję, że inwestycja, która będzie trwała Remont, który będzie trwał 12 miesięcy, będzie sprawnie realizowany i za rok będziemy mogli korzystać z nowych dróg.
Województwo mazowieckie zarządza blisko 3000 kilometrów dróg i prawie 300 obiektami inżynierskimi. Ponad 70% z tych dróg jest w stanie dobrym lub zadowalającym. W tym roku na utrzymanie całej infrastruktury drogowej przeznaczono prawie 517 milionów złotych.
Poprawa jakości życia w Polsce to główny cel programu Polska Wschodnia, do którego po latach starań samorządu województwa mazowieckiego udało się włączyć Mazowsze. Do kasy sejmiku ma wpłynąć około 400 milionów euro.
Po raz pierwszy od wejścia Polski do Unii Europejskiej Mazowsze zostało ujęte w programie operacyjnym Polska Wschodnia.
Wywalczyliśmy to sobie, także nie zostaliśmy ujęci od tak. Od 2011 roku prowadziliśmy zabiegi o to, żeby podzielić statystycznie województwo. Natomiast to są dwa światy. Świat stolicy otaczających 9 powiatów, to jest świat metropolii. No i 32 pozostałe powiaty to jest świat, w którym dochody są znacząco mniejsze.
Mamy tam środki na drogi, na wykonanie ścieżek rowerowych, ale również na mobilność.
W ramach perspektywy unijnej do 2027 roku do wykorzystania jest 2 miliardy 600 milionów euro. Z programu korzystać będzie 6 najbiedniejszych regionów Polski: lubelskie, podkarpackie, podlaskie, świętokrzyskie, warmińsko-mazurskie oraz po raz pierwszy mazowieckie część regionalna.
Gmina Jednorożec jest gminą bardzo ubogą, która polega stricte na subwencjach i na pozyskiwanych środkach zewnętrznych. Także każda nowa taka możliwość jest dla nas nieocenioną szansą na to, żeby coś dobrego w tej gminie zrobić, tak żeby nadążać rozwojowo z innymi obszarami bogatszymi na terenie Polski.
Region radomski w zasadzie, licząc na mieszkańca, jest biedniejszy niż lubelski. Lubelszczyzna, tamta część należała już do programu Polski Wschodniej. My z uwagi na Warszawę nie byliśmy zaliczani. Teraz, że tak powiem statystycznie, ten obwarzanek został wydzielony. Dzięki temu między innymi te południe Mazowsza może próbować starać się o fundusze.
Te środki pomogą w realizacji wielu potrzebnych projektów.
Liczymy, że to będzie dana możliwość na rozwój infrastruktury wodno-kanalizacyjnej, ale także infrastruktury drogowej.
Bez tych środków zewnętrznych, czyli unijnych, sytuacja finansowa samorządów jakby nie będzie się rozwijała, nie będą prowadzone inwestycje.
Z programu Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej będą mogły korzystać gminy, powiaty, przedsiębiorcy i instytucje z Mazowsza. Oznacza to dodatkowe fundusze do wykorzystania w najbliższych latach, które będzie można przeznaczyć m.in. na wsparcie małych i średnich przedsiębiorców, poprawę klimatu na terenach miejskich, poprawę dostępności transportowej makroregionu oraz ochronę przyrody przez zachowanie jej bioróżnorodności i rozwijanie turystyki w zgodzie z naturą.
Zakup gruntów, nieruchomości lub wprowadzenie innowacji. Między innymi na takie inwestycje przedsiębiorcy z Mazowsza mogą przeznaczyć pożyczki z Mazowieckiego Regionalnego Funduszu Pożyczkowego. Korzystają z nich także siedleckie firmy.
Państwo Myszkowie to przedsiębiorcy z Siedlec, którzy ciężko przeszli czas pandemii. Prowadzą działalność gastronomiczną i rozrywkową. Aby odkuć się po lockdownie, postanowili zdywersyfikować swoją działalność. Niedaleko jednego ze swoich lokali budują myjnię bezdotykową, na którą wzięli pożyczkę z Mazowieckiego Regionalnego Funduszu Pożyczkowego.
Istotnym czynnikiem w doborze było to, że w wyborze było to, że Mazowiecki Fundusz Pożyczkowy to jest instytucja naprawdę przyjazna. My się spotkaliśmy tam z bardzo przyjazną postawą, z dużą chęcią pomocy, wsparciem w wyszukiwaniu programów.
Z regionu siedleckiego i powiatu mińskiego pożyczkę wzięło już 71 przedsiębiorców. Fundusz udziela pożyczek na znacznie bardziej preferencyjnych warunkach od ogólnodostępnych, m.in. dzięki stałemu oprocentowaniu.
Dzisiaj mali i średni przedsiębiorcy naprawdę są w bardzo trudnej sytuacji. Stąd też zastanawiamy się, w jaki sposób my jako samorząd województwa możemy pomóc.
Przedsiębiorcy mogą wziąć pożyczkę na rozwój przedsiębiorstwa, wprowadzanie innowacji czy pożyczkę hipoteczną. Właściciele mogą dzięki temu m.in. zakupić grunty, budynki czy przeprowadzić modernizację obiektów biurowych.
Rokrocznie tych pożyczek jest coraz więcej, rokrocznie jest coraz więcej projektów i rokrocznie zapraszamy kolejnych przedsiębiorców, żeby korzystali z tych środków, ponieważ są to środki pewne, są to środki, które naprawdę warto wykorzystać w swojej działalności gospodarczej, zwłaszcza w tych trudnych czasach.
Fundusz powstał w 2004 roku. W ciągu 18 lat udzielono tysiąca pożyczek na kwotę ponad 211 milionów złotych.
Muzeum Witolda Gombrowicza to nie tylko Wsola, ale także Espace Gombrowicz w Vence na południu Francji, gdzie pod koniec października otwarta została nowa część ekspozycji.
To właśnie w Vence Witold Gombrowicz spędził ostatnie lata swojego życia i to tu został pochowany. 5 lat temu dzięki staraniom Rity Gombrowicz oraz Ewelin Temam, ówczesnej radnej i wicemer miasta, w mieszkaniu pisarza otwarta została ekspozycja poświęcona autorowi kosmosu. Teraz z okazji jubileuszu pięciolecia placówki ta ekspozycja została poszerzona i uzupełniona. Przybyło zdjęć, archiwalnych dokumentów, ale też cytatów. W części multimedialnej obejrzeć można fragmenty inscenizacji dramatów pisarza. Nowa część wystawy dopasowana została stylistycznie do wcześniejszej ekspozycji. Tym samym udało się stworzyć jednorodną, interesującą prezentację.
Zmienił się też sens wystawy, bo ta wystawa pokazywała raczej Gombrowicza europejskiego, francuskiego, trochę berlińskiego. Natomiast w tej chwili mamy już na tej maleńkiej przestrzeni, w takim skrócie, w takim czasem komiksowo-fleszowym błysku wręcz, Całą biografię Gombrowicza, część polską, część argentyńską.
Samorząd Mazowsza jest jednym z organów prowadzących Muzeum Literatury, a tym samym także przestrzeń muzealną w Vence. Co roku placówkę, którą prowadzi Muzeum Witolda Gombrowicza we Wsoli, oddział Muzeum Literatury w Warszawie, odwiedza kilka tysięcy osób z całego świata. Espace Gombrowicz stała się dobrą ambasadorką polskiej kultury, w szczególności literatury, i coraz mocniej zaznacza swoją obecność na kulturalnej mapie Francji.
Samorząd miasta Vence i samorząd Mazowsza robi bardzo wiele, aby tę postać po pierwsze przybliżyć, po drugie uratować to dziedzictwo, które jest jeszcze do uratowania. Mam tutaj na myśli zarówno pałacyk we Wsoli, jak i ten przepiękny obiekt, tę willę tutaj Vence. Ale myślę, że to jest dobra też płaszczyzna do tego, żeby między samorządami nawiązała się współpraca.
Z okazji jubileuszu organizatorzy przygotowali szereg wydarzeń kulturalnych. Był turniej szachowy, a także spacer po mieście śladami pisarza, a przy okazji także oglądanie rozmieszczonych w przestrzeni miejskiej gombrowiczowskich plakatów. Na placu du Grand Jardin zagrała kapela ze wsi Warszawa. Andrzej Seweryn i Jerzy Radziwiłowicz czytali korespondencję Gombrowicza z wielkim francuskim malarzem Jeanem Dubuffetem.
A my z południa Francji przenosimy się z powrotem na Mazowsze. Do zobaczenia za tydzień.